Dziadziuś, babcia ci pokaże, kurwa. Ty, bo mój doktor ze mną się porozumiewa telepatycznie.
Mamy zrobić. Ty, Stasiu, wziąłeś te leki na zgagę?
Nie!
Co to za skron, co to za schron moskiewski? Gdzie my jesteśmy?
Nie wziąłeś tych leków na zgagę? To kurwa weź!
Nie jesteśmy na leki!
Gdzie? Gdzie leżą?
Nie wiem, umyję ręce.
Proszę pomóż.
Ruda jebane.
Se poszedł, no co za być, co za typ, no zobacz.
Dobra, spierdalać, dobra, spierdalać, gazetę idę odebrać.
Dawaj gazetę, kurwa!
Chyba nie. Dawaj kasę, już!
Dawaj kasę.
Na leki potrzebujemy.
Kurwa Ryszard, kurwa Ryszard, a gdzie są te pieniądze za nas, co mi dziesięć lat temu miałeś oddać?
Dawaj kasę za leki, już!
Nie znam. Ty, jaka fajna lądka. Ja pierdolę.
Dobra, widzę! Dalej, dziadu.
Dziadziuś! Tutaj trzeba iść.
Dziadu.
Nieprawda!
Tutaj, o, pa, jak fajnie.
Za moich czasów to kurwa było! Kobiety nie miały siusiaków.
Zamknij łeb!
Pan się nie zna! Wynocha z naszej rodziny!
Pierdolę, ty jesteś czarny.
No Kamil Franek przyjebie głupi.
Ty to chłop jest dalton...
A my wszystko mamy.
mamy daltonisty, co to ma być?
A każdy ma jeden, jeden kurwa pojemnik na ten, nie wiem, pe puszkę Pepsi ma. Dawaj, ładuj tą puszkę Pepsi, dziadziuś!
Na, na jakiej ilości zombiaków jesteśmy?
Już swoją postawiłem!
No to spadaj na drzewo.
Babo, odpalaj ten komputer, ty się znasz na kompach!
Hmm. Dobra.
Babcia napierdala!
Ja tam stoję.
E, Franek, daj, daj zrobić Frank, Kam Kamilowi kamerkę, zobaczysz, jaka jego postać jest zajebista. To jest jego nowa ulubiona postać. Dziadziuś. Dobra, Franek, nie celuj, Franek, nie celuj.
O kurde, stanąć koło pocisków prawie do Sturmtigera.
Dobra, nie celuję, nie celuję. Nie celuję, tylko strzelam na oślep zombiaki.
O, Franek, Kamil, dawaj.
A, bo tu jest kurde spadek pocisku. Hmm.
Kamil, Franek, nie strzelaj. W ogóle nie strzelaj, nic.
Nie ma, nic nie robię, idę robić egzekucję. Już, Kamil, robisz?
Poczekaj, kurde, bo pewne cholery do mnie pod, podchodzą.
No szybko, bo ja już tu całą z wszystkich swoich prawie wybiłem.
Dawaj, dziadziuś, dawaj!
Pa!
Pierdolę dziadziuś. Uj!
Widzisz, że ma cały czas otwartą mordę?
Eee, to do pięć złotych.
O, nowy!
O, ale fajne dziadziuś, babcia kombo jebła.
Ej! Dziadziuś, nie ten głos, nie masz głosu dziadka!
Ej, teraz tak pa- ej, teraz tak patrzę, ej, teraz tak patrzę, fajny wiatr, wiatr w bunkrze.
Zarąbiste! Weź mi powiedz, że on jest dziadź...
A co fetelec? Nigdy nie widziałeś?
Ej, ej, jest gdzieś jakiś kanodziej, Crazy Froga robimy?
Co? Obiłankę obi?
Obiłan kebabi?
Obi-Wan... Obi-Wan babi... O dziadziuś!
Hello there.
Ej, macie jakiegoś kanodzieja? Crazy Froga robimy?
Nie.
Nie stać mnie! O, biją mnie!
Nie znam. Sam o tym.
Co ty dajesz, człowiek?
Kiedyś to było!
Dziadziuś!
Mężczyzna był z kobietą, a kobieta z mężczyzną, a nie jak dzisiaj, że mężczyzna z mężczyzną i inną kobietą.
Jestem na to za stary.
Nie, bo Doki Doki żeś grał.
Co?
Kiedyś to było, jak się miało pięćset, to by się kurwa całe Lidl wykupiło. A teraz
Wtedy Lidla
Dobrze, że się, dobrze, że się
kurwa co?
nawet nie było.
pakowało te lata.
Kiedyś pamiętam, jak twoją matkę posuwałem tutaj.
Dziadziuś, nie przedźwiguj się!
O tak, kurwa, pamiętam.
Wynocha! Wynocha!
Pamiętam, kurwa, jak tu twoją matkę posuwałem. Spierdalaj.
Wynocha, mój komp! O, umieram.
Kurwa, jaki podzelnistek, kurwa.
No i mi kompa zajmował, no co za gnój.
To nie, nie twój laptop!
Dobra, odpalaj to, dobra, odpalaj tą aktualizację Windowsa.
Windows.
To nie Windows, cymbale.
A co, kurwa? MacBook?
Kurwa.
Nie, Führerbook.
Albo dwóch.
Ja go.
Dziadzio Bóg.
Co to jest za upośledzona dwójka?
Dziadziuś, nie masz głosu dziadziusia. A szukałeś mnie.
Dobra, to Windowsa?
Babo, babo, chodź tu. Mam coś dla ciebie. O kur...
Co, kuchnię znalazłeś?
Co ty żeś zrobił? Dziadziuś! Dziadziuś, mówiłem!
Umieram.
Byłeś w Wietnamie, ci nie nauczyli, że jest taki coś jak Friendly Fire?
Nie.
O kurwa, dziadziuś!
<laughs>
A ciebie...
Nie, dlatego Kamil miał min minusowe K D.
Nie, dziadziuś wam zdech.
<laughs> Minusowe K T więcej razy zdechniesz
No i coście narobili?
No i kto umrze, dobra, kto umrze, to umrze, to trudno, pięćset plus, dobra, czternasta emerytura poszła się jebać.
przeżył.
Halin mam zawał.
Ty!
Nie, czternasta emerytura poszła się jebać.
Dziadziuś! Dziadziuś! Powiedziałem, wypierdalaj!
Eee.
Dziadziusiowi się włosy świecą na biało.
Patryk, musimy dawać, dawać, kurwa, wy dwa przyjemy, musimy napełnić rdzeń, kurde, mocą Windowsa.
Windowsa. Dobrze, przeciąga wajchę.
Nie, bo nie pomocą dziadziusia.
Mocą, musimy mocą V-dolca.
W fałdolce?
Dziadziusia.
Moja, moja postać się otworzyła mordę i zamknęła. Magia świąt.
Jesz coś?
Co jem? Gówno jem? Tak.
Dobre.
Zajebiste. Smaczne, smaczne.
Fajnie.
Zarobiście. Czemu nie masz głosu, dziadziusia? Co ty za skam robisz? Dziadziuś!
Dziadek, dziadek, inaczej...
Zamknij łeb!
Dziadek, dziadek, dziadek.
Franek, zamknij łeb! Zamknij łeb! Franek, debilu, zostałeś tam sam!
E. <laughs>
To przebuta.
A nie, można tędy iść, dobra, już nie było tematu.
Służba celno-skarbowa!
Patryk, odmłodziło mnie.
Nie odmłodziło cię!
Bruh. I hyc, komenda gameplay! I hyc, komenda gameplay! I hyc jak na komendzie! I hyc! Tylko że tutaj są ofiary śmiertelne! I hyc! Jesteśmy rozjebani jak samochód pod Smoleńskiem!
Zamknij łeb! Debil.
Chuj ci w dupę, YouTube! Tak zapomniałem, only headshot, inaczej ps, mało obrażeń.
Ty masz pociski do strzału w głowę do S V T?
Hmm. Nie, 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 a co, a Kamil używa S P T?
Nie. Ciebie się pytam. Ty jesteś pijany jakiś.
Nie, nie mam. Nie jestem. Nie tego one-shotuję. A, mam. Mam tego no, Lipton. Żyd.
A ty?
Dobra, wkładamy Lipton Ice Tea.
Szybko.
Lipton Shrek Tea.
A nie? Na pewno?
Dobra, poczekaj, aż powtórzy się ładunek, a ja zjem ziemniaczki.
To żryj. Najwyżej bana dostaniesz za, za żarcie.
Dobra, będzie gdzieś iść do domu.
Ty, co ten typo tam odwala?
Masza masturbacja w miejscu publicznym jest zakazana.
Halina mam zawał.
Co to było?
Nie wiem, Halina z...
Ciupapi munianio!
Zabiłem!
No nie sponsorujemy przecież nikogo. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest geneba kropka com.
Nie, bo Raid Shadow Legends.
<laughs> Let's play Live Shadow Legends.
Nie, bo lol.
Nie, bo tym, jak to się nazywa?
Dobra.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest War Thunder.
<laughs>
World of Tanks.
W militarnej grze War Thunder nastała epoka dronów. Zajebałem się.
Patryk umarł jakimś cudem.
Którymi można niszczyć helikoptery.
No właśnie, Ukraina gameplay.
<laughs> Dosłownie. Jeszcze brakuje, żeby można było nimi niszczyć czołgi. To tym bardziej.
No, było
Ty, się nie zdziwię, jak ktoś by się wrąbał w gazika jakiegoś, kurde, z tymi maksymami albo z deczką i by to zadziałało. Bym się nie zdziwił, Kamil, wiesz?
No jakby ten jeszcze dron mógł wybuchnąć, to by było dobrze, nie?
Mm.
Na nich się po prostu rozjebać. Hyc. Hyc. Jakieś tu oszołomy jeszcze siedzą. Hyc. Mieliśmy biec właśnie na tą górkę płaczu, jak mówiłem. Nie pobiegliśmy, bo PiS nas oskamował.
Dziadziuś! O, wyższa ranga.
Dziadek! Bo jeszcze... Dziadek, bo jeszcze czternastą emeryturę na ciebie mamy, chodź tu!
Chodź tu! Dziadziuś, piwo rzucam!
Pak!
Rzucam piwem!
Wynocha!
Chodź, kurwa, żulu, chodź tu!
Ja nie piję!
To zacznę...
Żul!
Zacz... Dziadziuś!
Ćpun!
Twój stary... America Gameplay. Ktoś mi w koszu pod celownik, to Patryk.
Twoja babcia!
No mam do widzenia budowie rakiety. A w dzisiejszym odcinku konstruujemy rakietę V dwa dla moich widzów.
Zamknij łeb!
To jest V jeden.
To nie jest... Ani jedno, ani drugie, debile.
To jest V jeden, tak na serio.
W dzisiaj... W dzisiejszym odcinku mister Ci dobra, mister Dobra.
Nie! Ty jesteś głupi, ty nie wiesz, jak V jeden chyba wygląda. To jest ta rakieta, co była w czwórce jako ten...
Wiem.
Samo... No to... Tak, V jeden się wystrzeliwała z samolotu.
To jest V jeden, ale do góry nogami.
V jeden tylko że włoska, czyli która nie lata. Nie, to jest V jeden która z, Włos z Włoszech, tylko lata dwa metry. No to jest Italian Tech trzy.
Nie, ja, nie, bo, nie, bo, nie, bo francuska leci do tyłu.
<laughs> Z białą flagą.
Hmm, bo jest tak trochę w sumie biała, się przypatrzysz. A, bo już nie mamy, więc chyba. To jest.
No i teraz będzie ten e, pancer.
Fajcie się pan zacuk! Kamil, dużo kili masz.
Pancer cuk?
Dziadziuś, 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 ustaw se głos dziadziusia.
Chciałbym wam powiedzieć, że mnie... Chciałbym, chciałbym was powiedzieć, chciałbym was poinformować, że mam z was największego siusiaka i najwięcej reanimacji.
Ja pierdolę. Najmniej, najmniej I Q.